Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem McAbra kropka P L, a to jest mój pierwszy odcinek Minecraftowe Przygody. Jest to mój pierwszy let's play, więc mam nadzieję, że będziecie wyrozumiali wobec mnie, gdyż nie umiem jeszcze do końca nagrywać, ale będę się starał. No, żeby już nie przedłużać, zaczynajmy. Jak widzicie może, mam troszeczkę zapełniony ekwipunek najbardziej potrzebnymi rzeczami i mam czwartego levela, gdyż musiałem przyjść stamtąd dokładnie, przypłynąć łódką i tak dalej, by mieć dogodne miejsce do, nag- do nagrania jakby początku. No, zaczynajmy. Tak jak już tutaj przybyłem chwilę temu, to widziałem całkiem dogodne miejsce, by no osiedlić się albo na pierwszą noc, albo może nawet na trochę dłużej. Możliwe, że tutaj zamieszkamy, ale to się jeszcze zobaczy. A, ops. Dobra. Mm, cześć owca. Właśnie, zapomniałem wspomnieć, że gram na takim teksturpaku, o, który się nazywa Soartex. Ja go bardzo polecam, gdyż no naprawdę jest inny, ale nawet widzicie, s-, bardzo fajnie wygląda. I mi, jakby link, żeby go ściągnąć, na pewno będzie w opisie filmu. No widzicie, mamy ładne kwiatki, jakieś krówki, no ale dobra, grajmy. Mm, tak, no pierwsze oko, tak widzę, że chyba tu zamieszkamy, ale to jeszcze nie jest pełne. Może pójdźmy pozbierać jakichś surowców. E, cii. Słyszę slime. O kurczę. Slime. Zabijmy go. Yeah. Dwa slimebole. Po polsku szlamy. No kiedyś mieć slimebola to był no po prostu szla-, e, szpan. No, szpan. No, kolejny. Teraz obecnie to zdarzają się slajmy niemal wszędzie, więc to już nie jest to samo, ale zawsze dobrze go mieć. Ogólnie dużo się zmieniło w wersji jeden cztery dwa i tak dalej. I myślę, że na dobre. Mm, na przykład, przykład yy, dodali czarownicę lub głowy różnych stworów, co jest fajne, tylko no niestety trudno to znaleźć. I to jest fajne, że takie chodzenie po, po ziemi, po piasku, trochę jak dla mnie, to nie slajmy, przypomina mi jakby, o, teraz, jakby tak jakby wybuchał creeper. No nie wiem jak wam, no mi troszkę. Ej, strasznie dużo nam tego dali. Dobra, idziemy ścinać dalej drewno. Okej.
Tak, chwila, zaraz sprawdzę, która już jest. No jest południe. Dobra, to myślę, że tutaj spędzimy pierwszą noc, zrobimy sobie łóżko. Jakieś może wykopiemy, wykopiemy minerały i tak dalej. Dobra, kopmy, kopmy. Dobra, ostatnie chyba. To ja zaraz zobaczę. Nie, jeszcze jedno. Dobra, dalej nie dosięgnę to. Robimy. Tak, crafting. No, ponieważ nie opłaciłem internetu, to jak widać nie mam skina. Wiecie, na Soartexcie to jakby jest zwykły. Normalnie to mam psa, to pokażę wam w następnym odcinku. Mm, stawiamy crafting. Co my możemy zrobić? Mamy trzy patyki. Dobra, zróbmy miecz. Zróbmy sobie kill off. Teraz trochę patyków. Jeszcze zrobimy sobie siekierę i łopaty. Tak, łopaty. Okej. I siekierę. Okej. I idziemy. O, kolejne jajko. Coś tak dużo, no, trochę zwierząt nam tu zrespiło. Ale okej, już zbiorę trochę wełny na pierwszą noc. Okej, trochę jedzonka. O. Chodź tu, krówko. Ach ty. Aaaa! Dobra, jest. Mm, jeszcze trochę wełny. Tak, mam tylko jedno. Dobra. Okej. I mamy na... Oj, chyba nie zebrałem. O właśnie. I mamy na pierwsze łóżko. Dobra, która? Mhm. No to możemy... Nie wiem, tak się zastanawiam, gdzie by się osiedlić. O, węgiel. Pójdziemy go później wykopać. Tak myślę, że tu gdzieś, to sobie już zaznaczę, tak. Okej. Dobra, zaznaczę sobie, że tu będzie pierwsza noc. Zobaczymy, co tu będzie. O, kurde. Ile węgla, dobra, zbieramy. Bardzo potrzebny minerał. Co prawda mamy drewniany kilof, no ale trudno. Też nie wszystko chyba zbiorę, żeby wystarczyło trochę na, jak to się mówi, czarną godzinę. Nam to chyba tyle wystarczy, poza tym ja już miałem trzy wcześniej, jak już wspomniałem. Trochę tu, tutaj przeszedłem. I tak się zastanawiam. No i chyba tak zrobimy, że po prostu będę już kopał nasz pierwszy domek. Taką kryjówkę, powiedzmy. A i ten gór. Dobra. No i taką zrobimy sobie ze trzy na trzy.
Okej. Myślę, że podczas nocy sobie trochę pokopię tutaj, żeby może znaleźć jakieś cenne minerały. Ale to się dopiero okaże. Okej. No i trochę kamienia na kamienne rzeczy. Kamienia nigdy nie za wiele. Teraz zjem chyba sobie jabłuszko, bo mam tylko sześć mięsek. Ale to, to jest dobrze. Mhm. I teraz pyszny lunch. Am, niam, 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 niam. Mhm. To teraz sobie postawimy crafting. Tutaj sobie zrobimy łóżko. Jakby ktoś nie wiedział, na przykład młodszy gracz, to tak się robi łóżko. Następnie piecyk, żeby upiec sobie krowie mięso. Ajajaj, zwaliłem. I mam czym palić? Mam. A, to jedno wystarczy. Dobra, teraz sobie zrobię kamienne rzeczy. Jeszcze. No nie, no nie starczy, dobra, trudno. Tutaj sobie później pokopię. A, kwiatki, yeah. Dobra, zabijmy tą krówkę. Będzie mięsko trochę. I pójdźmy może porąbać drewna troszkę. Tak na dobry początek. Mhm. No jakaś ciekawa jaskinia, zaraz ją zwiedzimy. Tak mi się wydaje. Oj. Tak już. Mhm, to pójdziemy do niej. Zobaczyć się. Wow! Fajna się wydaje być. W kolejnych odcinkach ją zwiedzimy. O, zachodzi słońce, widzicie takie różowe chmurki. Jeszcze ubijmy jedną kaczkę, kurę, jak kto woli. I wracajmy do domku. Sprawdźmy, czy nam się ładnie to upiekło. Tak. Teraz to. No, robi się ciemno. Mam czym palić? Dobra. Hmm. Nie mam tyle skóry, żeby zrobić nawet butów, ale trudno. Już noc idzie, potwory się jeszcze nie pojawiły, ale ja już będę się krył. Dobra. Upiekło się, teraz upieczymy to. No i myślę, że będę się z wami już żegnał. No to tak. Komentujcie, subskrybujcie, dodawajcie do ulubionych. Ja się już z wami żegnam. Cześć!